W tym zadaniu, w pierwszej części rozwiązania, bo druga będzie bonusem, chcemy pokazać, że zachodzi taka zależność. Suma dwóch odcinków, długości dwóch odcinków równa się długości trzeciego odcinka. Proponuję, żebyśmy w pierwszym etapie rozwiązania sprawdzili, co otrzymamy, gdy dodamy długości odcinka KM oraz NL. Czyli to są te dwa odcinki, już pokazuję. Ten odcinek dodać ten odcinek. Musimy wyznaczyć długości tych odcinków. To na początek. Zapiszmy więc, co robimy. Wyznaczamy sumę dwóch odcinków KM oraz NL. I teraz poznaczajmy długości odcinków. Wiemy, że odcinek KL łączy środki ramion, czyli tutaj możemy sobie zaznaczyć małą literką C długości tych odcinków. Górną podstawę oznaczę małą literką A, natomiast dolną małą literką B. I teraz popatrzmy na trójkąty o wierzchołkach KMD oraz AED. Na te dwa trójkąty. Zwróćmy uwagę, że te trójkąty są podobne. Popatrz, tutaj mamy wspólny kąt, prawda? Tutaj te dwa kąty są sobie równe, ponieważ są to kąty odpowiadające. Natomiast tutaj i tutaj mamy kąt prosty. Dlatego zapiszemy, że trójkąt KMD jest podobny do trójkąta AED. Cecha podobieństw to kąt, kąt, kąt. No i wyznaczymy skalę podobieństwa tych dwóch trójkątów, czyli weźmiemy krótszy odcinek z mniejszego trójkąta, to będzie odcinek KD i dłuższy odcinek z większego trójkąta to będzie odcinek AD. KD ma długość C, AD ma długość 2C, czyli skala podobieństwa to 1/2. No dobrze, to jak wyznaczyć długość odcinka KM? Popatrzmy na taką rzecz. Jeśli wprowadzimy tutaj do naszego rysunku drugą wysokość, no może po tej stronie, to zwróćmy uwagę, że ten górny odcinek, tą górną podstawę możemy zrzutować na dolną podstawę, dokładnie na odcinek EF.
Tutaj też mamy tą samą długość jak w górnej podstawie. I teraz, skoro dłuższa podstawa ma długość B i od B odejmiesz A, tak, czyli od takiego odcinka odejmiesz taki odcinek, to zostanie Ci miejsce na ten odcinek i na ten odcinek. B odjąć A. B odjąć A musimy podzielić na te dwa odcinki porówno, ponieważ to jest trapez równoramienny. Prawda? B odjąć A dzielimy porówno. Czyli możemy zapisać, że długość odcinka AE to jest 1 druga długości odcinka B odjąć A. I to samo mamy po tej stronie. 1 druga B odjąć A. Skoro odcinek AE ma taką długość, to biorąc pod uwagę skalę podobieństwa, my musimy go zmniejszyć dwukrotnie, aby otrzymać odcinek KM. Zatem stwierdzamy, że długość odcinka KM to jest połowa długości odcinka AE. Czyli to się równa 1 druga razy 1 druga B odjąć A. To się równa 1 czwarta B odjąć A. Mamy wyznaczony odcinek KM. Następnie wyznaczymy długość odcinka NL. Popatrzmy na trójkąty o wierzchołkach BLN i BCD. Te dwa trójkąty są do siebie podobne. BCD. Cecha podobieństw to kąt, kąt, kąt. Zwróć uwagę, że ten kąt jest wspólny dla obu trójkątów. Ten kąt odpowiada temu kątowi i tak samo ten kąt musi odpowiadać temu kątowi. Skala podobieństwa. Tutaj możemy od razu zapisać, że skala podobieństwa jest taka sama jak w poprzednich trójkątach. 1 druga. I teraz, skoro długość odcinka CD jest równa A, to długość odcinka NL to jest połowa odcinka CD. Tak działa skala, czyli zmniejsza nam ten większy trójkąt do mniejszego trójkąta. 1 druga długości odcinka CD, czyli to jest 1 druga A. No i teraz sprawdźmy, co otrzymamy, sumując te dwa odcinki.
To jest 1/4 B odjąć A, dodać 1/2 A. To się równa. Tutaj mnożymy nawias przez 1/4, otrzymujemy 1/4 B odjąć 1/4 A i do tego dodajemy 1/2, ale tutaj będzie wspólny mianownik, czyli 2/4 zapiszemy, 2/4 A. To się równa. Po redukcji wyrazów podobnych otrzymujemy 1/4 B dodać 1/4 A. To się równa 1/4 B dodać A lub A dodać B. Można powiedzieć, że pierwsza część zadania za nami. Następnie wyznaczymy długość odcinka MN. Długość odcinka MN policzymy w ten sposób. Popatrz przez sekundkę. Od długości odcinka KN odejmiemy długość odcinka KM. I w ten sposób otrzymamy odcinek MN. Długość odcinka KN odjąć długość odcinka KM. Długość odcinka KM znamy z poprzedniej części. Musimy wyznaczyć długość odcinka KN. No więc zwracamy uwagę na takie dwa trójkąty. KND i ten trójkąt jest podobny do trójkąta ABD. Cecha podobieństw: kąt, kąt, kąt. Skala podobieństwa to 1/2. Tak jak w poprzednich przypadkach. No i teraz chcieliśmy wyznaczyć długość odcinka KN, tego odcinka. Czyli jeśli ten dolny odcinek ma długość B, to KN będzie dwa razy mniejszy, bo trójkąt jest dwa razy mniejszy, to logiczne, nie? Więc zapiszemy, że długość odcinka KN to się równa 1/2 długości odcinka AB, czyli to się równa 1/2 długości B. 1/2 B. Dobrze, to długość odcinka KM jest znana. Stąd ją weźmiemy. To jest 1/4 B odjąć A. No i teraz wyznaczymy długość odcinka MN na tej podstawie.
MN, tak jak wspomnieliśmy, to jest KN odjąć KM, czyli to jest 1 druga B odjąć 1 czwarta B odjąć A. To się równa 1 druga B odjąć, to może od razu zamienię sobie 1 drugą B na 2 czwarte B, odjąć 1 czwarta B, dodać 1 czwarta A. 2 czwarte B odjąć 1 czwarta B to jest 1 czwarta B. Do tego dodaję 1 czwartą A. 1 czwarta wyskakuje przed nawias i do nawiasu wpisuję A dodać B. W tym momencie należy zwrócić uwagę, że otrzymaliśmy taką długość jak tutaj. Czyli co się okazuje? Że KM dodać NL to jest to samo co odcinek MN. Więc trzeci punkcik to już jest podsumowanie. Stwierdzamy, że MN jest równy sumie odcinków KM oraz NL, co należało uzasadnić w tym zadaniu. Za chwilkę w odcinku bonusowym pokażę, jak rozwiązać przykład B.